W tym filmie pokażę Ci, jak możesz skontaktować się z obsługą klienta Temu. Jeśli uznasz to za pomocne, rozważ subskrypcję i zostawienie polubienia. Najpierw w aplikacji musisz nacisnąć tutaj na dole po prawej stronie, gdzie znajduje się ikona osoby. Następnie wybierz ikonę słuchawek, która pojawia się u góry po prawej stronie. Teraz przewiń w dół do końca ekranu i naciśnij ten przycisk. W ten sposób otworzysz czat z obsługą klienta. Aby to zobaczyć, naciśnij tutaj i możesz już rozmawiać bezpośrednio z obsługą klienta Temu. Jeśli miałeś jakikolwiek problem, wadliwy produkt, opóźnienie w dostawie lub jakąkolwiek inną sprawę, po prostu napisz to tutaj jak w zwykłym czacie i użyj tej strzałki, aby wysłać wiadomość. Najpierw odpowiada sztuczna inteligencja, która działa całkiem dobrze, a jeśli nie będzie w stanie Ci pomóc, połączy Cię z konsultantem. Mam nadzieję, że ten film okazał się dla Ciebie pomocny i do zobaczenia w kolejnym.